Dziękuję za cierpliwość. Przechodzimy już do ostatniej części naszego spotkania, sprawozdawczość G U S. Proszę Państwa, ja się skoncentruję tylko na tych nowościach, które się pojawiają, pojawią w formularzach. Może zacznijmy od tego, że pojawia nam się nowa architektura systemu POL-on i to wymusza również jakby ten nowy proces sprawozdawczości, nieco inny niż ten, do którego Państwo jesteście przyzwyczajeni. Zacznijmy od tego, że dane do G U S-u będą zasilane z, z systemu POL-on z różnych modułów. Część tych danych znajduje się w starej aplikacji, na przykład dane o studentach, dane o starych doktorantach. Część danych Państwo będziecie mieć już w nowej aplikacji, pracownicy, nowi doktoranci. Część danych będzie zasilana za pomocą plików importowych. Te dane będą przechodziły przez hurtownię danych i pojawią się w interfejsie gusowskim. Za moment omówię szczegółowo, jak ten interfejs Państwu został udostępniony. Może zacznijmy od tego, że interfejs Państwo macie udostępniony w aplikacji już nowej, w Polonie dwójce. Nowość, która się pojawiła związana z architekturą systemu, to to, że dane są zaciągane poprzez hurtownię danych z tych modułów, do których Państwo je wprowadzaliście i nie będziecie Państwo mieli no, zbyt wielkiej możliwości modyfikacji tych danych z poziomu, a właściwie żadnej możliwości z poziomu interfejsu gusowskiego, no chyba że będziemy podmieniać pliki, pliki importowe. Tak, z naszej hurtowni korzysta GUS w nieco innym zakresie, to też było tutaj na prezentacji, ale skoncentrujmy się na samym interfejsie. Interfejs zakłada, że mamy tam część danych, które Państwo będziecie wprowadzać ręcznie za pomocą szablonów importu, ale przede wszystkim znajdą się tam gotowe wyliczenia z hurtowni danych. Są to dane generowane automatycznie i również pojawią się raporty, raporty dwojakiego rodzaju. Za moment o tym trochę więcej Państwu opowiem, natomiast może zatrzymajmy się przy tych danych wyliczanych przez hurtownię danych. Tutaj Państwo nie macie możliwości zmiany tych danych z poziomu interfejsu gusowskiego. Wszelka modyfikacja danych, one są zaciągane z tych modułów źródłowych, więc modyfikacja może, może dokonać się tylko z poziomu e, tych źródłowych e, modułów.
Troszkę mi ten wskaźnik przestaje działać, ale mam nadzieję, że dotrwamy do końca prezentacji. Proszę Państwa, jeśli chodzi o terminy, Państwo wiecie, zmienił się nam ten termin, został wydłużony ten termin wpisywania danych do systemu POL-on. Interpretujemy to również w ten sposób, że Państwo macie wydłużony ten czas uzupełniania, zasilania interfejsu gusowskiego plikami importowymi również do tego czasu. A więc stan danych na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, ale Państwo możecie te dane wprowadzać do piętnastego kwietnia. Dopiero po tym terminie przekażemy cały stan bazy POL-on wraz z wyliczeniami do gusu. Tutaj mamy wygląd makiet jeszcze. Za moment jeszcze pokażemy to na zrzutach, jak wygląda to w samym systemie. Natomiast zatrzymajmy się jeszcze na tym interfejsie. Proszę Państwa, mamy tutaj odpowiednik sekcji umiejscowiony w systemie tych sekcji interfejsu, więc tak wygląda miejsce, gdzie Państwo będziecie importować uzupełnione pliki. Czyli są to dane, których my nie możemy przekazać do gusu z poziomu systemu POL-on. To są te pliki Excelowe, które Państwo będziecie uzupełniać i zasilać nimi system właśnie za pomocą interfejsu gusowskiego. Również te dane można potem pobierać, czy wielokrotnie importować do tego momentu przekazania stanu bazy POL-on do gusu. Państwo możecie te dane modyfikować. Tutaj pobieramy szablon importu. Mamy również raporty walidacyjne, raporty, które mogą informować o tym, że są jakieś błędy zawarte w tych plikach. Mamy również tą możliwość pobrania tych raportów walidacyjnych. Tutaj pobieramy dane statystyczne i są to te dane zaciągnięte przez hurtownię danych z modułów źródłowych. I mamy również raport taki walidacyjny, informujący nas o tych, o tych danych źródłowych. Oczywiście pojawią się też komentarze czy wezwania do korekty, gdyby była taka konieczność. Proszę Państwa, króciutko o tych raportach, czym one się różnią. Jeśli chodzi o raport z importu, czyli macie go Państwo na ekranie niżej, to jest to raport, który informuje Państwa o jakichś błędach wewnętrznych w ramach tego złożonego szablonu. A jeśli chodzi o raporty z błędów walidacyjnych, to tutaj mamy informację o tym, że pewne dane zawarte w tej sekcji są niespójne z innymi działami sprawozdania. Jak system nam generuje te wartości? Większość danych, które Państwo macie dostępne przez interfejs gusowski, to są to dane zaciągnięte przez hurtownię danych, a więc one są generowane poprzez system i w niektórych przypadkach będzie tam możliwość dodania nowego wiersza przez użytkownika w określonych przypadkach, jeśli będzie to wymagało dodania dodatkowych informacji. Natomiast również szablony, również jest możliwość oczywiście zasilania szablonów importów, które są już generowane przez Państwa. Ważna informacja to to, proszę Państwa, że nie ma tutaj czegoś, do czego Państwo jesteście przyzwyczajeni w zakresie sprawozdawczości gusowskiej z lat minionych. Nie ma tutaj takiego ręcznego nadpisywania danych przez użytkownika z poziomu interfejsu. Te dane są automatycznie aktualizowane raz na dobę, więc tutaj modyfikacja danych zaciąganych przez hurtownię danych może się dokonać w modułach źródłowych i trzeba będzie niejednokrotnie poczekać, aż hurtownia danych zaciągnie te dane i zaktualizuje je. Co jeszcze się tutaj, proszę Państwa, pojawi? Przy każdej sekcji pojawi się przycisk Zatwierdź dane z działu. Na ten moment te przyciski są nieaktywne, Państwo je widzicie, natomiast one są nieaktywne i będą aktywne dopiero po trzydziestym pierwszym marca i dopiero po tym momencie będzie można akceptować dane i jest to dla nas taka informacja, że ten komplet danych może zostać przekazany do G U S. Natomiast na jednym z ekranów Państwu też pokażę, skąd mamy wiedzieć, że dane zostały, dane zostały zaktualizowane, po czym to można sprawdzić. A przejdźmy do ogólnych zmian we wszystkich formularzach. Zacznijmy od tego, że y, mamy osobne formularze S dziesięć, jedenaście i dwanaście dla uczelni i dla filii, a więc z poziomu interfejsu również będzie można podejrzeć sprawozdania dla poszczególnych filii. Jeśli chodzi o sprawozdanie S dziesięć, sprawozdanie o studiach wyższych, już macie Państwo je dostępne w systemie, podobnie jak sprawozdanie S jedenaście, czyli z poziomu, zauważcie Państwo, jesteśmy oczywiście w nowej aplikacji, w Polonie dwa zero, suwak jest przesunięty po, w prawą stronę na Polon dwa. Po rozwinięciu menu mamy G U S sprawozdania.
Mamy udostępnione dwa sprawozdania. Wiem, że Państwo pewnie już pytacie o to, kiedy będzie S dwanaście. Jeszcze moment. To już mi koleżanka kiwa, że tak, takie pytanie się pojawiło. Jeszcze moment, proszę Państwa, testujemy. Przekażemy S dwanaście, no na pewno w przeciągu tygodnia, dwóch tygodni. Taką informację dzisiaj dostałam od analityków. Natomiast przypominam, że cały zakres danych macie Państwo w metodologii, w, w, w pomocy polonowej jest ta metodologia opisana. Na przykładzie S dziesięć zobaczmy, jak to wygląda w systemie. Mamy, proszę Państwa, akurat w przypadku S dziesięć mamy działy sprawozdania, wybieramy odpowiedni dział, tak, odpowiednią sekcję i pojawiają nam się znowu takie podsekcje i jeszcze tutaj na interfejsie mamy informację, że są te podsekcje niezatwierdzone. Przechodzimy, wybieramy jedną z sekcji i przechodzimy do konkretnych informacji. I teraz, proszę Państwa, uprzedzając pytanie, skąd mamy wiedzieć, że dane zostały zaktualizowane, jak Państwo sobie wybierzecie pobierz dane statystyczne działu, to tam będzie informacja również, na jaką datę te dane zostały zaciągnięte przez hurtownię danych, bo mamy te, te dane zaciągnięte automatycznie z modułu polonowego. Mamy widoczne przyciski zatwierdź dane z działu. One na ten moment, jak powiedziałam, są nieaktywne. I tak właśnie wygląda już ten plik Excelowy zaciągnięty przez hurtownię danych z danymi, które Państwo wprowadzaliście do aplikacji polonowej. I też pojawia się data i czas wyliczenia, a więc tutaj no ten zrzut akurat robiłam dość dawno temu. Ten, tak jak powiedziałam, raz na dobę te dane są zaciągane i aktualizowane. Proszę Państwa, jeśli chodzi o zmiany danych, zmiany te, te, w tych poszczególnych sprawozdaniach, to, jeśli, to w S dziesięć mamy zmianę sposobu generowania danych związaną z tym, że mamy zmiany w samym Polonie. Jak Państwo wiecie, no właśnie jest ta możliwość rejestrowania studentów i też rejestrowania absolwentów, informacji o absolwentach w dwóch wykazach, w wykazie studentów dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia albo w starym wykazie studentów i tutaj ci absolwenci są zaciągani z tych poszczególnych modułów źródłowych, tak jak zostali oni wprowadzeni. Jeśli jakiś student został, albo właśnie student, który absolwent, tak, został przypisany do semestru zimowego dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia, to on się znajduje w wykazie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Docelowo znajdzie się w Polonie dwójce, tak? Natomiast no tutaj, gdybyśmy chcieli modyfikować jakieś dane absolwentów, no to pytanie, gdzie oni byli wykazywani w modułach źródłowych. Jeśli absolwent nie był rejestrowany na rok akademicki dziewiętnaście dwadzieścia, będzie w starym wykazie studentów. I z tego starego wykazu będzie zaciągany. Dane dotyczące typów uczelni i również dane dotyczące informacji o organie nadzorującym są zaciągane z modułu instytucji. Również jeśli chodzi o informacje o kierunku, no to też w zależności od tego, czy student był przypisany do starego kierunku studiów, czy też został zarejestrowany na nowy rok akademicki dziewiętnaście dwadzieścia, a więc przypisany również do nowego kodu uruchomienia, znowu z tych poszczególnych modułów będzie on zaciągany i z takimi danymi, które są dla niego specyficzne. A więc w przypadku studentów w procedurze skreślenia, absolwentów, którzy bronili się przed pierwszym października, absolwentów, którzy bronili się po pierwszym października dziewiętnaście, ale nie zostali przypisani na nowy rok akademicki, semestr zimowy dziewiętnaście dwadzieścia, no to ci studenci będą zaciągani na podstawie starej listy kierunków. Studenci nowo rejestrowani, w tym również absolwenci zarejestrowani na semestr zimowy dziewiętnaście dwadzieścia, będą zaciągani w oparciu o nową listę kierunków, o nowe kody uruchomienia, mówiąc precyzyjnie. Proszę Państwa, w dziale czwartym S dziesięć pojawią się zmiany dotyczące sposobu wyliczania danych dla studentów, którzy studiują w ramach rekrutacji bez podziału na kierunki. I tutaj oprócz wiersza, gdzie mamy studentów studiujących na kierunku w, w ramach danej instytucji, pojawi się możliwość dodania odrębnego wiersza dla studentów, którzy pochodzą z rekrutacji bez podziału na kierunki. Osobny wiersz dla tych studentów. Jeśli chodzi o studentów studiów międzyobszarowych, to oni są wyliczani w dodatkowym, dedykowanym wierszu, a nie, nie są wliczani do kierunków składowych. Natomiast studenci studiujący na dwóch poziomach edukacyjnych, na przykład student jest studentem studiów licencjackich i jednocześnie jest studentem innych studiów, na przykład jednolitych magisterskich, będzie on uwzględniany na tych dwóch poziomach edukacyjnych, czyli w formularzu w dwóch odrębnych kolumnach poziomów edukacyjnych.
Studenci urlopowani i studenci powtarzający rok są wprowadzani w trybie ręcznym za pomocą plików importowych. Jeśli chodzi o absolwentów, mamy zmianę w dziale drugim. Tutaj zmiana ta dotyczy dat. W raporcie są uwzględniani absolwenci, którzy ukończyli studia w okresie od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku włącznie do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku włącznie. I znowu konsekwencja pewnych zmian architektury systemu POLON. Zmiana dotycząca działu trzeciego, absolwenci z poprzedniego roku akademickiego według kierunków studiów. Proszę Państwa, tutaj ta, ten czas trwania studiów w latach znowu zależy od tego, czy ten student jest przypisany do starego, czy też do nowego kierunku. Wiemy, że po migracji część z tych nowych kierunków była modyfikowana. Państwo modyfikowaliście liczbę semestrów i tutaj też te zmiany są uwzględnione w formularzach. Oczywiście w związku z tym, że zmieniły nam się podstawy przyjmowania studentów zagranicznych, mówiłam o tym w części dotyczącej rejestracji studentów zagranicznych, również ta nowa, ta nowa lista podstaw zostanie uwzględniona w formularzu. Przejdźmy do S jedenaście, sprawozdanie o pomocy materialnej dla studentów i doktorantów. I tutaj, proszę Państwa, niewiele mamy zmian. Kluczowa zmiana to ta dotycząca raportowania nieruchomości. Proszę Państwa, system nie wygeneruje Państwu danych dotyczących nieruchomości. Tutaj te informacje należy wprowadzić w trybie ręcznym za pomocą szablonu importu, czyli pobieramy szablon, uzupełniamy, importujemy do, do systemu za pomocą odpowiednich przycisków. Zwróćcie Państwo na to uwagę. Przejdźmy dalej. Również konsekwencja zmian wynikających z zapisów ustawy dwa zero zmieniły nam się nazwy stypendiów i również te nazwy zostaną uwzględnione jako odrębne w sprawozdaniu S jedenaście. Przejdźmy do S dwanaście. Sprawozdanie o stypendiach naukowych, studiach podyplomowych, kształceniu specjalistycznym, o osobach ubiegających się o stopień doktora i zatrudnieniu. Tutaj, proszę Państwa, znowu niewiele modyfikacji. Jedna informacja, myślę, warta takiego zatrzymania się i skupienia. W tym formularzu w S dwanaście pojawią nam się oddzielne sekcje dla Polaków i cudzoziemców, natomiast sami cudzoziemcy zostaną podzieleni na dwie grupy. Cudzoziemcy bez pobytów krótkoterminowych typu Erasmus i cudzoziemcy studiujący w ramach programów krótkoterminowych typu Erasmus. Proszę Państwa, tych danych dotyczących tej ostatniej grupy nie posiadamy, nie możemy Państwu ich zaimportować i, czy przekazać poprzez hurtownię danych. Tutaj Państwo będziecie musieli uzupełnić szablony importu. Ścieżka trybu ręcznego, pobieramy plik, uzupełniamy i zasilamy. Jeśli chodzi o znowu pewne nowe elementy, w dziale drugim, trzecim i w czwartym pojawią się zmiany dotyczące, czy informacje dotyczące kształcenia specjalistycznego i pojawi się tam też ta konieczność podania informacji o studentach, którzy otrzymali świadectwo um, ukończenia czwartego poziomu P R K poza Polską, czyli jest to matura uzyskana za granicą. Jeśli chodzi o osoby, dotyczo-, osoby ubiegające się o stopień doktora, proszę Państwa, tutaj w S dwanaście będzie uwzględniona kwestia i starych zasad, i nowych zasad, a więc odpowiednich modułów będą dane zaciągane. Jeśli chodzi o kształcenie na starych zasadach, to będą to studia doktoranckie, moduł ze starej aplikacji. Jeśli chodzi o stopnie nadane na starych zasadach, będzie to moduł stopień doktor, doktor habilitowany również ze starej aplikacji. Natomiast już kształcenie na nowych zasadach to nowy moduł szkoły doktorskie z Polonu dwójki i również informacje o doktorantach, którzy kształcą się w szkołach doktorskich, doktorantach kształcących się eksternistycznie, starych doktorantach, którzy wszczęli postępowanie na nowych zasadach. Te informacje zostaną zaciągnięte z wykazu osób ubiegających się o stopień doktora. Jest to ten nowy moduł, który Państwu całkiem niedawno udostępniliśmy w Polonie dwójce. Jak to będzie wyglądało już w samym systemie, to niestety makiet Państwu w tym momencie nie mogę pokazać, natomiast przekazuję Państwu informację o sposobie generowania wartości. W dziale siódmym sposób generowania wartości, jeśli chodzi o studia doktoranckie, będzie przez system, natomiast użytkownik będzie mógł dodać kolejny wiersz po to, żeby uwzględnić użytkowników, uwzględnić te osoby, które zakończyły studia i mają otwarte przewody doktorskie. W zakresie działu piątego osoby ubiegające się o stopień doktora nie będące uczestnikami studiów doktoranckich. Znowu dane zostaną zaciągnięte ze starej aplikacji przez system, czyli poprzez hurtownię danych, natomiast znowu użytkownik będzie mógł dodać wiersz i zarejestrować osoby, które nie posiadają zawiadomienia o nadaniu stopnia. Natomiast już te nowe moduły, nowe informacje w dziale dziewiątym szkoły doktorskie, całość informacji zostanie zaciągniętych z Polonu dwójki i również w dziale szóstym osoby ubiegające się o stopień doktora nie będące uczestnikami szkoły doktorskiej, również sposób generowania wartości przez system, hurtownia danych Państwu tutaj wprowadzi te dane właśnie z tego modułu. Krótka informacja, proszę Państwa, znowu konsekwencja pewnych modyfikacji wynikających z zapisów ustawy dwa zero. W formularzu S dwanaście będą uwzględnione zarówno stanowiska te, z tej starej siatki, jak i nowej siatki stanowisk. Tutaj dopasowujemy formularz do tego, jak wyglądało to w rzeczywistości w zakresie zmian prawnych. I ostatnia już informacja, jeśli chodzi o nowość. Proszę Państwa, doszedł dział dotyczący przeciętnej zatrudnienia w danym roku według stanowisk. Do tej pory um, nauczyciele akademicy um, byli prezentowani w formularzu w zakresie przeciętnej liczby zatrudnienia w roku kalendarzowym, ale w zakresie podziału na według tytułu i stopnia naukowego. Jeszcze należy podać ten podział w zakresie stanowisk. Być może Państwo będziecie mieć sporo pytań szczegółowych, szczegółowych takich natury merytorycznej. Zachęcam Państwa do zapoznania się z metodologią wyliczeń. Jest to dosyć obszerny materiał napisany przez analityków, gdzie wszystkie te informacje o danych zawartych w poszczególnych formularzach zostały opisane i macie Państwo tam wskazania, co się w poszczególnych formularzach powinno znaleźć. Natomiast wszelkie wątpliwości albo też, jeśli Państwo zauważycie, zaobserwujecie jakieś błędy w formularzach w zakresie zaciąganych danych przez hurtownię danych, takie informacje zachęcam, żeby zgłaszać je systemem zgłoszeń, czyli jesteśmy z poziomu starej aplikacji, wybieramy przycisk Zgłoś uwagę i tam wszelkie wątpliwości i błędy Państwo możecie przekazać.